Witam ponownie. Z dzisiejszego wypadu widzę przez lornetkę, znaczy widzę, wypatrzyłem chyba następnego rzuta. Tutaj na polu to już chyba będzie trzeci. O ile to jest rzut. Bo może też być to gałąź, ale raczej to jest rzut. Kurczę, jak będzie hat-trick, to jest normalnie bank rozbity dzisiaj. No, zaraz się okaże, zaraz się okaże. Dochodzimy. Dochodzimy. Jest jednak rzut. O, taki bardziej jakiś myłkusowaty. Proszę. Proszę. Jest trzecia sztuka. No, taki fikuśny, że hej. A tu są te dwa pierwsze. Także dzisiaj bank rozbity, bardzo się cieszę. No i lecimy dalej. Także na razie pozdrawiam. No i życzę dużo szczęścia.